Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota, karty dnia na dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego dla wszystkich znaków. Karty przełożyłam i wylosuję kartę na dzień dzisiejszy. Ósemka kielichów. Wczoraj była karta śmierci, a dziś jest ósemka kielichów. Więc jeszcze coś nie przepracowałaś, nie przepracowałeś. Dalej się czegoś trzymasz. Trzymasz się kurczowo, ale to wynika z twojego lęku. Dziś należy uwolnić się od relacji, która nie daje nam rozwoju i wzrostu. Dziś należy zamknąć za sobą przeszłość w sferze emocjonalnej, duchowej czy finansowej. To jest również zamknięcie pewnego etapu. Dziś możemy odnieść sukces, szczęście, ale to może być połowiczne i chwilowe. Dziś możemy spotkać kogoś dawno niewidzianego. Dziś możemy podjąć ważne decyzje, które dotyczą naszego życia. Słowo na koniec. Teraz ja. Karty anielskie. Natura. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.